Znów jesteś zła, znów pytasz się dnia, dlaczego nie przyniósł ci nic. Smutną masz twarz, pogody w niej brak i nic nie wychodzi ci dziś. Nie krzyw się, nie, to trudno, ja wiem, udawać euforię, gdy źle. Za siebie rzuć żal i spróbuj choć raz, raz uwierzyć, że życie ma sens. Wystarczy parę nut, parę taktów i kilka słów. Nie ma śladu po łzach, już inaczej płynie czas. Wystarczy jeden gest, dobre słowo i czuły szept. Świat wydaje się inny dziś. Znowu chce ci się żyć. Nie bój się już gradu i burz, za siebie już nie patrz, o nie. Humory złe spal i utop gdzieś żal, zdążysz jeszcze przegonić zły sen.
Andrzej Cierniewski był na koncertach w Australii przez ostatnie dwa tygodnie. Za chwilę, to znaczy za parę godzin, odlatuje do Polski. W Australii spędziłeś dwa tygodnie. Jakie masz wrażenia?
Trzy tygodnie. Trzy tygodnie, a nawet parę dni więcej.
<laughs> No właśnie, przepraszam za błąd. Zacznijmy więc od tego, czy w Australii można się zakochać i jaka jest nasza australijska publiczność.
No, zacząwszy od, od pierwszego pytania. Przede wszystkim tak, byłem, pierwszy, byłem dwa lata temu, jak wiesz, w Australii i wydawało mi się, że przy moim tempie życia i ciekawości poznawania coraz nowych miejsc, że się nie dam namówić drugi raz, żeby tu przyjechać. Ale powiem zupełnie szczerze, jak zacząłem więcej czytać, więcej czytać i zacząłem myśleć o miejscach, których nie zobaczyłem, tym bardziej dałem się namówić, że przy-, przyjechałem. Powiem szczerze, że teraz już nie powiem, że następnym razem nie przyjadę, ponieważ jakby się coś ciekawego złożyło, oczywiście nie za chwilę, nie za rok, to na pewno bym przyjechał, dlatego że to, co zobaczyłem, to zainspirowało mnie i dopiero wiem, jak mało widziałem, a widziałem sporo.
No i dla mnie Australia jest no, fenomenalnym miejscem. Fenomenalnym miejscem, przede wszystkim przyroda. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, że tutaj jest dużo inspiracji do wielu rzeczy, ponieważ mimo, że ta przyroda też jest zielona jak gdzie indziej, ale tu jest jednak zupełnie coś innego i to jest dla mnie chyba taki największy powód, abym po prostu myślał, oj, byłoby fajno przyjechać nie tylko na ryby, ale żeby zobaczyć tą północną część Australii. A to wynika ze spotkania z ludźmi, jak, jakie miałem okazję zrobić. Właściwie na, po każdym koncercie poznałem kogoś nowego, który mi zaczął opowiadać o rzeczach, panie Andrzeju, ale powinien pan jeszcze tam pojechać, to, a czy pan tam był, a czy zobaczył. Jak zacząłem sobie wieczorami, bo nie dosypiałem i zacząłem sobie czytać, bo miałem na to czas, no to po prostu wydaje mi się, że mimo to, co zobaczyłem, jest przepiękne. No Perth, szalenie, zakochany jestem w Perth i okolicach, to tym bardziej jestem w tej chwili zainspirowany tym, co mi pokazano na zdjęciach i opowieściami, żeby pojechać na wschód Australii i również na północ Australii. Uważam, że ludzie są również, ogólnie mówiąc, ogólnie ludzie, ludzie bardziej mi się podobają, żyją wolniej, jak gdyby troszkę tak trochę backwards, tak troszkę do tyłu, ale to jest fajne, bo my wszyscy jesteśmy zwariowani do tego stopnia, że człowiek praktycznie nie ma czasu na nic, dlatego tym bardziej się cieszę, że myśmy znaleźli chwilę na to, żeby sobie ze sobą porozmawiać.
Australijczycy się niczym nie przejmują. Ja pamiętam, jak przyjechałam tutaj do Australii i pociąg się spóźnił o godzinę, to ja chodziłam i przeklinałam, <laughs> że się spóźnię i muszę godzinę czekać na trzy przystanki, żeby przejechać, a oni się w ogóle nie przejmowali. I uważam, że to jest bardzo dobre, bo to jest zdrowo.
To mi się szalenie zaczęło podobać, ponieważ my czym starsi, wydaje nam się, że będziemy mieli na, na starość tak zwaną więcej czasu. Okazuje się, że z kim rozmawiasz, mówię przede wszystkim w kraju, to mamy coraz mniej czasu. Mało tego, moi koledzy w Stanach Zjednoczonych, którym się spotykam przecież często, no to oni, oni na nic czasu nie mają. A tutaj jak w jakiś taki sposób jest, powiedziałbym, czas emerytalny, wiara ma więcej czasu, a nawet powiedziałbym za dużo czasu. No, dam taki krótki przykład z takim zarąbistym gościem, który nas gościł, pan Stanisław. Umówiliśmy się, on zaproponował, że rano byłoby fajno, panie Andrzeju, wiemy, że pan łowi ryby, pójdziemy na ryby. No oczywiście wiedziałem słowo honoru, wiedziałem już dzień przedtem, że nie dojdzie do tego, ponieważ tak to wszystko będzie organizowane powoli i na wszystko będziemy mieli czas i okazało się, że o trzeciej żeśmy poszli, nie rano, tylko o trzeciej, wtedy, kiedy już nie było możliwości, bo deszcz lał, et cetera, et cetera. Ale za to było fajno, wszyscy się cieszyli, że żeśmy bardziej marzyli o wędkowaniu, niż doszło do tego wędkowania. I lubię, no dużo spotkałem, odpowiadając na twoje pytanie a propos publiczności, no spotkałem mnóstwo fantastycznych ludzi, no ale być może dlatego, że na te moje koncerty ci, którzy wiedzą, co ja śpiewam albo o czym ja śpiewam i że, że też jestem emigrantem, bo całe dorosłe życie byłem, jestem na emigracji, no to powiem ci, że chyba największą nagrodą, jaka jest, to nie żadna strona finansowa, tylko to, kogo poznaję i jakich ludzi poznaję.
I mam całe mnóstwo kontaktów, które na pewno będę z-, tam od czasu do czasu się Facebookiem czy jakimś innym komunikatorem się gdzieś tam komunikował, ponieważ ci ludzie mnie tak zainspirowali, a przede wszystkim swoimi opowieściami, prawda? Bo przecież nikt nie wyjeżdżał tylko dlatego, że chciał wyjechać do Australii. I każdy miał swoje powody, preteksty, reasons tak zwane. I to jest najpiękniejsze, że mogłem, miałem możliwość nie tylko z tymi ludźmi się przywitać, ale tam chociażby parę zdań, parę słów, kontakt, musi pan do mnie zadzwonić i tak, et cetera. Zresztą słuchaj, myśmy się spotkali też w sumie dwa lata temu, prawda? Ale gdzieś taka ciągota była, że to niemożliwe, że odlecę z tego Sydney, nie spotykając się z tobą, bo nawet te parę godzin, cośmy spędzili w fenomenalnych miejscach przyrody, no to mieliśmy fantastyczne, prawda? I to jest to, że człowiek się czuje, że jedzie do jakiejś starej, dobrej, fenomenalnej przyjaciółki, którą może nie widzieć, albo może widzieć, no, albo żeby, no, byłoby nawet dla mnie coś, nie, nie byłby ten wyjazd, gdybyśmy dzisiaj się nie spotkali, nie miałby tej wartości, z którą wyjeżdżam.
No jest mi bardzo miło słuchać to, co mówisz. No trochę jestem nawet zażenowana, bo tak jak ty nie, nie jestem przyzwyczajona, że ktoś mnie chwali.
Nie, ale ja to nie mówię dlatego, bo mi ktoś każe. Ja po prostu, ci, co mnie znają, wiedzą, że ja jestem trochę spontan, ale w tym pozytywnym znaczeniu, że ja myślę, że ludzie za mało sobie mówią, że ktoś kogoś kocha, że ktoś kogoś szanuje, że ktoś ładnie dzisiaj wygląda. No ja jestem, ci, co mnie znają, taki, który lubię to od rana, co jest adekwatne do danego momentu i danej osoby zaraz powiedzieć, żeby to mi nie leżało na sercu.
No to jest dobry <laughs> sposób na życie. Ale ja bym chciała się ciebie zapytać o twoją karierę. Właściwie zacznijmy od początku, bo przed laty wygrałeś konkurs na najlepszy debiut w Opolu. Ale zamiast robić karierę, prawie natychmiast wyjechałeś do Stanów Zjednoczonych. Jak to się stało?
Już przez pięć lat umierał mój ojciec. W tym samym czasie również zachorowała moja mama i stało się tak, że po prostu byłem najstarszym z trojga dzieci. I jak to za tamtych czasów, mimo że, jak to mówiono, służba zdrowia była free albo darmowa, to oczywiście jedna wielka bzdura. Ja oczywiście wtedy miałem chyba najlepszy okres twórczy swój, taki może nie dorosły, ale tak dużo komponowałem i to była jedyna odskocznia od tych wszystkich codziennych rzeczy, które były. No i jak się złożyło tak, że słynny wojewódka gdzieś tam słyszałem, że zaproponował, żeby Cierniewskiego wziąć do, do Stanów Zjednoczonych, a miałem również wujka, no to wyjechałem. Wyjechałem i tak szczerze mówiąc, mimo że od pierwszego dnia już dostałem, wylądowałem dziesiątego czerwca i dostałem już angaż, że za dwa tygodnie, aby zespół mógł się nauczyć repertuaru. Jestem, już byłem zatrudniony Wtedy jednym z najlepszych klubów w New Jersey. I tak to moja kariera, nazwijmy, mimo że dawała mi zarobek, utrzymanie, że nie musiałem iść na budowę, sprzątać, et cetera, et cetera, ale tak wtedy głównym celem moim było, aby wspomóc moich najbliższych, czytaj mamę, moją siostrę, która poszła na studia, brata, który też gdzieś tam osiem lat młodszy. Wiadomo, że dom został opróżniony do suchej nitki przez te choroby. W związku z tym, no, pierwsze rzeczy, które, które mnie interesowały, to zarobić na to, żeby tacie pomnik postawić na święta, bo tata zmarł na początku roku, żeby mamie pomóc, żeby to, to rodzeństwo nie chodziło głodne. A wiesz, komunikacja wtedy była jaka, że miesiąc się czekało, trzy tygodnie na połączenie telefoniczne ze Stanów, jeszcze wszystko podsłuchiwano i trzeba było zawsze znaleźć kogoś, kto gdzieś tam te parę groszy zawiezie, te listy ktoś nie opróżnił. Także to był taki okres dla mnie, mimo że wspaniały, bo przecież wtedy zespół, który został stworzony do mnie, no to fenomenalni ludzie, fenomenalni ludzie do dzisiejszego dnia, jedne z największych nazwisk, jakie, jakie były, ale wtedy tylko w okolicach Nowego Jorku i New Jersey pół roku przedtem przyjechał Stan Borys, potem ja byłem tym nowym, nowym człowiekiem, odjeżdżał Tercek egzotyczny, krótko przede mną odjechała Karin Stanek i ja zostałem w klubie, gdzie znakomity muzyk Leszek Świerszcz utworzył grupę ze Zbigniewem Namysłowskim, Kiko Ferreirą, fenomenalnym portorykańskim, znanym perkusistą. W międzyczasie grałem wtedy no, z rewelacyjnymi muzykami, chyba najlepszymi, takich, którzy albo grali poprzednio z, z Tomem Jonesem, z jego big bandem, albo trasa się skończyła, dołączyli do nas. Miałem doświadczenie wtedy zupełnie inne niż wielu, wielu innych muzyków. To był czas, do którego co praktycznie mówiąc każdego weekendu Urszula Dudziak z mężem przychodzili i zawsze na końcu sobie pośpiewywali, to zostawali czasami dłużej śpiewali, aniżeli którzy by może chcieli ze względu na rodzaj muzyki, a to jak by nie były, były kluby. A jeszcze dodam, że wtedy Polonia, wow, wtedy Polonia się bawiła tak, że jak w środę nie zrobiłaś sobie rezerwacji na sobotę, to się nie dostałeś do klubu.
Tu muszę przerwać, u nas było też podobnie.
Tak.
To teraz Polonia po prostu przestała przychodzić do klubu.
Tak, tak. Tak, to były zupełnie inne czasy, zupełnie inne czasy. Piątek, sobota, niedziela, kluby były zapakowane, jeśli klub był jakiś lepszy, to, to absolutnie były zapakowane i to, i to każdy klub. Polonia się bawiła, bo przelicznik był finansowy inny. Zupełnie był inny przelicznik. Ceny były oczywiście bajońsko niskie, śmieszne, aż niewyobrażalne. No i tak grałem. Potem przeniosłem się do, do Chicago. W Chicago też byłem na samym początku, jak reszta artystów zaczęła zjeżdżać. W związku z tym ten repertuar, który przywiozłem, był niezwykle, powiedziałbym, świeży i inny, no bo to nie było tak, że sobie ktoś kliknął i ściągnął sobie piosenkę z Polski, a ja je na bieżąco miałem. I jak to wszyscy mówili, ryczałem, co się dało. W tym czasie w Chicago był Stan Borys, który przede mną parę miesięcy wcześniej przyjechał, no i oczywiście królował Krzysztof Klenczon. I to praktycznie mówiąc, pamiętam, poznałem takiego człowieka, który przedstawił mi się, pamiętam, o bardzo cię Głosem podpitym, a chociaż... A i mówi tak, co jest Andrzej, teraz jesteś trzeci, bo jest tylko Klenczon, Borys i ty, a ja czwarty, Makówka się nazywam. Nigdy nie zapomnę, śmieszny, fajny facet śpiewał, udawał Presleya, Toma Jonesa. No ale były to czasy, zanim ktokolwiek zaczął dojeżdżać, no to wszyscy przyjeżdżali na tak zwane tury. No ja miałem taki okres, wydaje mi się, fantastyczny i zresztą dlatego być może tak w Chicago, jak teraz niedawno, dwa lata temu byłem na koncercie, to miałem nabity Copernicus Center, czyli czytaj dwa tysiące ponad ludzi. Miałem taki okres, że gdzie w pewnym momencie wycofałem się z muzyki, ale wycofałem się z, ze względów ambicjonalnych. To też takie dosyć duża ciekawostka, o której nie zawsze to tak do końca mówię ze szczegółami, ale był to okres, w którym Pagart, wiesz dokładnie, jako zawodowa, zawodowy muzyk, wiesz o co chodzi, przysyłali więcej takich, którzy podsłuchiwali, aniżeli grali, prawda? I byli tacy chłopcy, którym zależało na inwigilacji Polonii i nie Polonii.
No muszę tu powiedzieć, że nie tylko. Byli też tacy, którzy dawali większe łapówki za kontrakt.
No i też, ale akurat w tym przypadku Chicago było centrum, kiedy coraz więcej artystów przyjeżdżało.
Szpiegostwa.
Placówka wtedy była niewątpliwie, jak się potem okazało, bardzo aktywna, także przychodzili różni ludzie, a żeby w klubach więcej usłyszeć, gdzie Polonia się zbierała absolutnie, że sale pękały w szwach, no to chcieli wiedzieć, co tam więcej, to wysłali raz takich jakiś ze statku, jakiś zespół, bo twierdzono, że Cierniewski nie może występować z zespołem jakichś muzyków lokalnych, tylko lojalnych z Pagartu ludzi. No to się różnie działo, ale potem miałem szczęście, że jak Klenczon zdecydował się wrócić Krzysiek do Polski, no to jego grupa przeszła do mnie i utworzyliśmy grupę Two Double. Tak z ciekawostki powiem dlaczego, ponieważ kierownik zespołu jak zamawiał drinki, to mówi, nie będziemy dwa razy czekać na kelnera, proszę Two Double. I tak powstała nazwa Two Double. No i grałem ze znakomitymi muzykami wtedy i w jeden dzień po prostu gdzieś tam ambicjonalnie się podniosłem, powiedziałem, nie będę grał tak nierozwojowo, ciągle tworzyłem coś nowego, nie było czasu na próby, a, a te moje nowe kompozycje gdzieś leżały i w, zamknąłem gitarę, powiedziałem dobranoc Państwu. I tak zacząłem absolutnie na nowo życie, odkryłem nowego Cierniewskiego, zacząłem, jak to się mówi, od sprzątania. I tak to trwało przez wiele, wiele, wiele lat, do momentu, kiedy przyjechał Marek Gaszyński i Nina Tereni.
Ale muszę ci powiedzieć, że od sprzątania to wszyscy <laughs> zaczęliśmy i w Australii, i w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy musieli przejść przez jakiś okres sprzątania. Ja też sprzątałam jakieś biura w nocy.
Niektórzy myślą, że ja sobie żartuję, w szczególności jak robię wywiad jakiś w Polsce, że mówię, zacząłem od sprzątania. To tak, ha, no tak coś pani redaktor czy prowadząca wywiad ze mną tak spojrzy, że to jest niby taki symbol powiedzenia, że zaczynam od dna. Nie, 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 nie zaczynam od dna. Ja dorastając studiowałem elektronikę z automatyką przemysłową. Oczywiście uczyłem się muzyki, jak tylko jest tylko to możliwe. W tym momencie człowiek, zamykając gitarę, tu jest popularny, tu cię wszyscy znają, tu chcą cię wszyscy z tobą widzieć, zdjęcie zrobić, a ty na, Okazuje się, a co potrafisz? Poza tym nic. Trzeba sobie powiedzieć nic. Ja powiem, że to był jeden z najpiękniejszych moich okresów, bo ja się nauczyłem, wtedy się zacząłem uczyć absolutnej, bezwzględnej pokory do życia. Doszedłem do wniosku bardzo szybkiego, że chcąc być dobrym Amerykaninem, najpierw trzeba być dobrym Polakiem, a po drugie zaakceptować rules gospodarza, czyli to, co w danym kraju obowiązuje, a nie, nie tak jak my bardzo często wchodzimy do kogoś do domu, przywitają nas, przy, ugoszczą nas i, i, i za trzy cztery dni chcielibyśmy trochę narzucać własne prawa, czego jestem absolutnym przeciwnikiem i uważam, że jeśli komuś coś jest u kogoś nie tak, to niech się wyprowadzi albo niech zmieni kraj. No i tak, wiesz, zacząłem się uczyć przez to życia od, jak to się mówi, od podłogi, a nie z drugiego piętra i u kogoś.
Powracamy do przeszłości, próbujemy znaleźć błąd, tak jakby to coś miało zmienić, nie zmieni nic. Co by było, gdyby wtedy? To pytanie wraca wciąż. Lecz czy nie lepiej myśleć o tym, co jest? To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Zrób ruch, wszystko w twoich rękach jest. To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Dziś masz właśnie szansę zmienić się. Tyle nieodkrytych ścieżek, tyle nieotwartych drzwi. Więc po co żyć wciąż tym, co było? Nie zmienisz nic. Przecież właśnie tu i teraz tak wiele może zdarzyć się, a życie na nas nie poczeka. Nie łudźmy się. To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Zrób ruch, wszystko w twoich rękach jest.
To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Dziś masz właśnie szansę zmienić się. To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Zrób ruch, wszystko w twoich rękach jest. To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Dziś masz właśnie szansę zmienić się. To dziś, dzisiaj właśnie jest ten dzień, ten dzień. Zrób ruch, wszystko w twoich rękach jest.